Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dziś robimy sobie unboxing gigantycznej paczki od firmy GNL, od sklepu GNL. Ona jest po prostu wielka i ledwo, ledwo co mieści mi się w kadrze. Także ja jestem ciekawa, co tutaj w niej jest, bo szczerze Wam powiem, że nie do końca pamiętam, co zamawiałam. Pamiętam, że zamówiłam na pewno derkę dla Pokiego, ale otworzymy i zobaczymy dokładnie, co ja tutaj mam i co GNL mi wysłał. Także ja sobie w ogóle tutaj wejdę na stronę GNL i zobaczę te moje zamówienie i będę Wam też mówiła, jak cenowo wypadają te produkty, które ja mam. I teraz właśnie przeglądam i już wiem, co ja tutaj mniej więcej zamówiłam. Już sobie przypomniałam to zamówienie. Także usiądę troszeczkę inaczej, o, w ten sposób. I zaczynamy unboxing. Jest mega, mega gigantyczna ta paka. Jeszcze takiej dużej przesyłki to ja nie miałam. Mega, mega się cieszę. Cyk, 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 dobra, odkładamy nożyczki, już nam nie będą chyba potrzebne. Tururu, o! Tururu. Uhu! I mamy tutaj środeczek. Nie wiem, czy widzicie. Dobrze. W takim razie zaczynamy. Wow, ale mega, mega, mega. Nie wiem za co, nie wiem, gdzie ręce włożyć, tak powiem. Dobrze, zaczynamy sobie od pierwszego produktu. Weźmiemy sobie wieszak na boks, tak. Mamy wieszak na boks. Ja stwierdziłam, że bardzo mi się przyda, bo powieszę tutaj w stajni jakieś kantary, uwiązy i on jest bardzo fajny do powieszenia tak na boks i on sobie będzie wisiał i będę mogła sobie tutaj różne rzeczy powiesić. On kosztował mnie tylko 43 zł, także bardzo fajna cena jak za taki wieszak. I jest on z firmy Premiere, także zwykły czarny wieszak będzie lądował na naszym boksie. Dobrze, odkładam sobie tutaj za tą paczką go. Dobrze, bierzemy teraz sobie następną rzecz, następny produkt. I słuchajcie, wyciągam tutaj, co to jest, słuchajcie, ulala. Słuchajcie, to jest wieszak na boks. Czekajcie, bo trochę się chowam za tą paczką. To jest wieszak na boks firmy Torpol. O ja.
Dobra. <laughs> I on wygląda tak, zobaczcie, on ma tutaj takie drewniane wieszaczki i na to będziemy sobie wieszać różne czapraki, derki i tak dalej. Jutro zamontuję to przy naszym boksie. Bardzo fajne rozwiązanie właśnie, jeśli derkujecie swoje konie i nie macie miejsca, gdzie tego wieszać, bo powiem wam szczerze, że nie ma miejsca tak naprawdę. Szczególnie, że myślę o goleniu Pokiego, także tych derek będzie znacznie, znacznie więcej i takie wieszaki na boks na pewno nam ułatwią sprawę. Widać, że jest porządnie zrobione, ładnie wyszlifowane, żeby tu nic nam się nie zahaczało, także bardzo, bardzo porządny wieszak z firmy, tak jak mówiłam, Torpol. On, słuchajcie, w GNL-u kosztuje 269 zł, więc nie jest to jakaś kosmiczna cena za taki wieszak, także bardzo Wam go polecam. Jest on z firmy Torpol, także myślę, że będzie nam się fajnie sprawować. Dziękujemy oczywiście dla sklepu GNL. Na pewno nam się przyda. No i oczywiście wrzucę Wam fotkę na Instagrama, jak prezentuje się nasz boks, jak powiesimy sobie i ten wieszak, i ten z Torpola. Także mega, mega fajnie. Odłożymy sobie tutaj go na boczek. Te reklamówki wszystkie wyrzucimy. Kolejna rzecz, słuchajcie, to są takie dwa pasy do derki. Ja chciałam ten pas, bo myślałam, że mam przypięcie w swojej derce, w derce polarowej, także wzięłam te pasy, a ostatnio zobaczyłam, że nie ma jednak tych przypięć, ale mam nadzieję, że są na tyle długie, że będzie można je jakoś tutaj owinąć, a jak nie, to na pewno się nie zmarnują, przydadzą się w razie czego. Także odkładam je sobie tutaj na bok i lecimy dalej. Dobra, kolejną rzeczą, już po nią nurkuję tutaj, jest uwiąz, taki sam jak ma chyba Jula. Jest on z firmy York. Ja wzięłam uwiąz dlatego, że my praktycznie nie mamy uwiązów. Wszystkie nasze uwiązy po prostu zostały porwane, karabinczyki odleciały, dlatego że poker wcześniej się odsadzał i te uwiązy na potęgę rwał. Teraz mamy jakiś od Julii uwiąz, oddała nam na razie na czas, aż nie przyjdzie nam nowy. Także mam uwiąz różowo-brązowy.
I taki uwiązik z firmy York. On ogólnie kosztuje około 24 zł, jak się nie mylę. Także gruby, mocny uwiąz. Wydaje mi się, że ten karabinczyk tak szybko nie puści, mam nadzieję. Także na pewno nam się przyda. Dobrze, szukamy tutaj kolejnej rzeczy. Mamy kolejną rzecz. Jak ładnie zapakowana, żeby tutaj się nic nie wydarzyło. Wezmę swoje magiczne nożyce. W końcu mizerka ma nożyczki. Tak, tak, tak. Dzięki, dzięki. Już spokojnie, spokojnie. Nie musicie mi bić braw. <laughs> Rozwijamy. I słuchajcie, mamy tutaj, jeszcze tak ładnie zapakowane w taką folię. Czekajcie, może odwiążę. No i słuchajcie, i mam tutaj spray niebieski, taki na ranki, żeby można było zabezpieczyć w razie jakichś obtarć i tak dalej. I on kosztuje ogólnie 45 zł około, także taki spray przyda nam się. Chociaż ostatnio Poker ma coraz mniej jakichś takich ranek, obtarć i tak dalej. Chyba się chłopak powoli ogarnia, ale zawsze warto mieć taki spray niebieski bądź alu spray właśnie na takie jakieś ranki lub obtarcia. Dobrze, dobrze, nurkujemy, słuchajcie, dalej. O Jezu. Strasznie tutaj mam ograniczone ruchy. Także nurkujemy dalej. I mamy, słuchajcie, koszulkę granatową, a właściwie taki golfik z Pikeura. W końcu coś dla mnie, dla siebie wzięłam, bo ja zawsze jestem taka biedna, nigdy nic dla siebie nie biorę praktycznie, także stwierdziłam, że wezmę taką koszulkę z Pikeura. Bardzo mi się spodobała, jest to taki golfik właśnie, także na długi rękaw, więc na zimę idealny. Bardzo mi się spodobał i powiedziałam sobie, a dlaczego nie, zaszaleję i sobie wezmę. Także mamy golfik z Pikeura i on kosztował 153 zł. No i co? Będziemy focić, już się nie mogę doczekać, aż zrobimy jakieś z nim zdjęcia, bo jest przeuroczy, taki granatowy, będzie praktycznie do wszystkiego pasował. Dobrze, i słuchajcie, i mamy tak naprawdę ostatnią rzecz. Nie będę jej do końca wypakowywać, ale jest to derka, słuchajcie, derka z kapturem z firmy HKM i ona była na niesamowitej promocji, bo była przeceniona z 319 na 266 zł.
Także jest to zwykła plandeka podszyta polarem z kapturem w niesamowitej cenie. Także odsyłam Was do sklepu GNL, bo naprawdę nieraz są takie mega promocje, że aż sama się skusiłam i wzięłam tą derkę. Jest ona w kolorze czarnym, w sumie było mi bez różnicy, jaki będzie to kolor. W rozmiarze 135. Tak jest, także będziemy na pewno też jutro mierzyć. Będziemy jutro mierzyć dla Pokerskiego tą derkę. No i będziemy mieć w końcu kaptur, bo przy tamtej nie ma. Dobrze, mamy tu jeszcze, słuchajcie. Mamy tu jeszcze coś. No właśnie, mamy tutaj jeszcze coś. I jest to... Tak, są to karabinczyki, dzięki Bogu. Taki jeden karabinczyk kosztował 7 zł. Karabinczyk do derki, aha. Także karabinczyk kosztował 7 zł, a te pasy kosztowały jednak 40 zł, nie 7. Ten karabinczyk kosztował 7. Tfu, tfu, co ja w ogóle źle spojrzałam. Także wzięłam takie dwa karabinczyki, bo Poker lubi załatwiać karabinczyki w derkach. Jeden już załatwił, więc wymienię mu w tej starej derce. To będzie miał na przebranie. Także dwa karabinczyki, w razie czego jakby znowu wpadł na głupi pomysł zepsucia, to mamy w razie czego zapas. Tak. Mamy tutaj jeszcze katalog. Katalog HKM, więc chętnie popatrzę, jakie tutaj nowości oferuje HKM. O, mam takie oficerki. No, prezentuje się tutaj całkiem nieźle. Ja sobie później do końca pooglądam ten katalog. To by było chyba na tyle. Odłożę już ten karton. Także podsumowując, dostaliśmy od sklepu GNL derkę czarną z HKM-u 135 w super, hiper zarąbistej promocji, więc odsyłam Was tam do sklepu i szukajcie, bo naprawdę nieraz możecie zgarnąć takie promocje, że to się w głowie nie mieści. Mamy wieszak na boks, który właśnie przyda nam się, żeby powiesić tą derkę w razie jak będzie mokra, żeby zmienić, także zastanawiam się też nad goleniem, więc jeśli będziemy mieć dużo derek, to potrzebny nam dużo wieszaków. Logiczne, logiczne. <laughs> Mamy też tutaj uwiąz z Jorka, mamy dla mnie, w końcu coś dla mnie, koszulkę, dwa pasy do derki, które były jednak po 40 zł.
Mój błąd. Wieszak na boks, tak żebym mogła powiesić kantary, ogłowie na przykład i uwiąz, który też mam od GNL. No i spray, jakby Poker chciał się bić z kolegami, to będziemy robić pierwszą pomoc i karabinczyki do derek, bo Poki lubi psuć. Także ja bym chciała bardzo, bardzo z całego serca podziękować firmie GNL za przesłanie tych cudowności. Na pewno nam się przydadzą, nawet nie wiecie jak bardzo. Także bardzo, bardzo mi miło, że mogę współpracować z takim sklepem jak GNL. Bardzo, bardzo o nas dba. Także ja jeszcze raz dziękuję, Was odsyłam do sklepu GNL, koniecznie wpadajcie, bo naprawdę promki tam są czasami nieziemskie. Także ja się z Wami żegnam, wpadajcie na mojego Instagrama, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole i widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć, pa!